Pytanie, co będzie z naszymi ogrodami, spędza sen z powiek działkowiczom 18 jastrzębskich ogrodów. Platforma Obywatelska złożyła w Sejmie projekt uchwały o ogrodach działkowych, który wywołał ostre dyskusje, wręcz przepychanki na temat tego, co i jak się ma zmienić. Konieczność tych zmian wymógł wyrok Trybunału Konstytucyjnego z ubiegłego roku, który zakwestionował aż połowę artykułów z obowiązującej obecnie ustawy. Nowe przepisy dotyczące rodzinnych ogrodów działkowych muszą wejść w życie do 21 stycznia 2014 roku. W przeciwnym razie blisko milion działkowców z całego kraju może stracić swoje ogródki.
Do Sejmu wpłynęły kilka projektów ustawy o rodzinnych ogrodach działkowych. Ten nasz, czyli Polskiego Związku Działkowców, miał być wiodącym. To, co się procedowało w podkomisji sejmowej, stało się troszeczkę inaczej. Nasz projekt po prostu przepadł z kretesem, bo Platforma Obywatelska tak kierowała pracami, że praktycznie nie stał się nasz projekt obywatelski wiodącym, tylko stał się projektem Platformy Obywatelskiej.
Projekt przygotowany przez PO zakłada uwłaszczenie działkowców. Działkowiec będzie mógł otrzymać prawo własności do działki, a nie prawo jej bezterminowego użytkowania. Przewiduje też, że samorządy mogłyby przejąć ogrody. To dawałoby zielone światło do ich likwidacji. Zgodnie z projektem byłoby to możliwe, gdyby w ich miejscu powstały inwestycje celu publicznego, np. osiedle mieszkaniowe. Dla gmin te tereny to często łakomy kąsek, bo ogrody znajdują się w atrakcyjnych częściach miast.
To, co proponuje ustawa, ta, która została utworzona przez podkomisję, jest wielkim błędem naszym zdaniem. Proponuje ta komisja uwłaszczenie działek, ale w obecnej sytuacji i w obecnym stylu proponowanym przez tą komisję jest to nie do przyjęcia, dlatego że znaleźliśmy się w troszeczkę takiej nieprzychylnej sytuacji, dlatego że działkowcy mogą patrzeć na nas z góry, że to związkowcy nie chcą przyjąć tego uwłaszczenia, że jesteśmy przeciwni. A wręcz odwrotnie, my by chcieliśmy, żeby uwłaszczyć, tylko nie w takim stylu, który jest proponowany przez tą podkomisję. Wystarczy popatrzeć na Zaolzie, co się tam stało i w wykonaniu czeskich parlamentarzystów i samorządy, to co zrobili z uwłaszczeniem tych działkowców. U nas może się to tak samo zdarzyć, że praktycznie działkowcy zamiast uwłaszczyć mogą być wywłaszczeni. I to jest największy mankament. No jeszcze jest wiele do naprawienia, bo jeszcze jest i Sejm, jeszcze jest Senat, jeszcze prezydent, jeszcze wiele się może zdarzyć, ale w tej obecnej sytuacji, którą proponuje komisja, jest przez nas nie do przyjęcia.
W Polsce funkcjonuje 4600 ogrodów działkowych, w których znajduje się ponad 966 tysięcy działek. Powierzchnia ogrodów to 43 tysiące hektarów. Obecnie 90% ogrodów działkowych znajduje się w miastach.
Chyba zrobimy taką dużą manifestację nie tylko tu na Śląsku, ale i w Warszawie. Chcemy wszyscy działkowcy z całej Polsce przyjechać do Warszawy i manifestować i jeszcze i dopominać się o swoje, żeby jednak ten projekt ustawy był kreowany przez działkowców, a nie przez projekt deweloperski, przez tych, którzy by dołożyli cegiełki do zlikwidowania Polskiego Związku Działkowców, a przede wszystkim ogrodów.
www.tvkanon.pl. Nowa strona telewizji.